No i co teraz zrobiłeś? No i co zrobiłeś? No i co teraz? Kto tam jest? Kto to? Pokaż, jak pani doktor robiłeś A. Pokaż, jak zrobiłeś A u pani doktor. No, pokaż. Ale pokaż, jak u pani doktor A zrobiłeś. Jak zrobiłeś? O tak, ząbki otworzę. A jak robi krówka? Mu, tak. A jak robi lew? A jak lew robi? Jak lew robi? Au. A jak robi piesek? Piesek, jak robi piesek? Tak Kubuś ziewa, tak? A jak piesek robi? Jak robi piesek? Kubuś, jak robi piesek? No nie, jak robi piesek? Hau! A jak robi konik? No jak robi konik? Ja! A jak robi myszka? Myszka jak robi? Tak. A jak robi koza? B, B. A jak robi kaczka? Kaczka, jak robi kaczka? Kwa, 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 tak jest. A jak robi rybka? A gdzie jest oczko Kubusia? Tu jest oczko. A nosek? Tu jest nosek. A buźka? A język? A ząbki? Gdzie są ząbki? A tu są ząbki. A ucho? Tu jest ucho. A gdzie jest czoło? Puknij się w czoło. W czoło. O tak, puka się Kubuś w czoło. A gdzie są włoski? Włoski. Okej.